Dla wszystkich kibiców kobiecej koszykówki na najwyższym poziomie w Zagłębiu Miedziowym mamy dobrą wiadomość. C C C Polkowice na pewno przystąpi do rozgrywek ligowych i to w najwyższej klasie rozgrywkowej. Ze względu na niejasną sytuację sponsorską ze strony miasta Polkowic i firmy C C C, kibice bardzo o drużynę się martwili, ale jak twierdzi prezes Wiesław Kozdroń, nie ma takiej potrzeby.
Muszę z całą odpowiedzialnością potwierdzić, że tak. My jesteśmy bardzo blisko zbilansowania naszego budżetu i określenia celów sportowych w przyszłym sezonie. Z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że zespół będzie w dalszym ciągu się nazywał zespół ligowy C C C Polkowice. Tym samym mamy, pozostaniemy przy sponsorach tytularnych, tak jak dotychczas, i to jest, myślę, bardzo dobra wiadomość.
Klub ma nazywać się C C C Polkowice, a zatem sponsor tytularny będzie ten sam. Mniejszy natomiast i to znacznie ma być niestety budżet klubu, więc gra o najwyższe cele może być niemożliwa. Mimo problemów finansowych i znacznie mniejszego budżetu, koszykarki C C C Polkowice zagrają w europejskich pucharach, ale nie w Eurolidze.
Na ten moment możemy powiedzieć tylko tyle, że budżet będzie mniejszy niż w ubiegłym sezonie. W związku z tym no, dosyć problematyczne wydaje się wzięcie tego miejsca, które mamy jakby z urzędu w, w, w rozgrywkach euroligowych. No ale jeżeli tak się stanie, to wystartujemy, będziemy się ubiegać o, o, o start w rozgrywkach no, niższej rangi, ale FIBA Cup.
Łukasz Ciona, Miedziowe Fakty.